Cześć, dziś przychodzę do Was z ulubieńcami października i listopada. Pokażę Wam kilka kosmetyków, które używam w ostatnim czasie codziennie. Część skojarzycie z ostatnich hauli, ale pamiętajcie, że ja filmiki nagrywam z wyprzedzeniem, więc to nie jest tak, że 2 tygodnie temu pokazałam Wam coś w haulu, a dzisiaj to jest moim ulubieńcem. Ja te rzeczy już testuję miesiąc i dłużej, więc myślę, że jest to wystarczający czas, aby móc Wam to pokazać właśnie w tym filmiku. I zacznę może od pianki do mycia twarzy z Himalai. Jak wiecie, ja bardzo lubię tą firmę, zrobiłam nawet filmik o tych kosmetykach. To jest akurat pianka do mycia twarzy z miodłą indyjską. Takiej pianki nigdy nie miałam z tej firmy. To jest do normalnej i tłustej cery, podobnie jak żel, który kiedyś miałam. I powiem Wam tak, ta pianka bardzo, bardzo dobrze oczyszcza twarz, nie szczypie w oczy, nie wysusza skóry, nie powoduje, że skóra jest ściągnięta, właśnie mimo tego, że to jest też do tłustej cery z przeznaczeniem ta pianka. Cena 12 zł i powiem Wam, że wtedy Wam wspominałam w filmiku, że w haulu, że ona dość szybko się zużywa. Powiem Wam, że teraz, zobaczcie, mija już miesiąc i ona stanęła w miejscu, więc cały czas jest tyle. Nie wiem, jak to się dzieje. Natomiast wystarczy taka jedna porządna pompka, aby umyć dokładnie, oczyścić całą twarz, więc no, ja jestem mega zadowolona i bardzo Wam ją serdecznie polecam. Kolejną rzeczą jest coś, co kupiłam, aby nawilżyć moją skórę, bo tak jak Wam wspominałam już ostatnio, ona się robi jakoś dziwnie sucha, nie wiem, co się z nią stało i już to się zaczęło tak naprawdę po wakacjach, więc jakiś miesiąc nawet dalej, półtora miesiąca temu, bo to było na początku października, czyli 2 miesiące temu, kupiłam sobie taki olejek z Bielendy, to jest Argan Face Oil, uszlachetniony olejek arganowy plus kwas hialuronowy, jakie długie te nazwy. To jest taka malutka buteleczka, 15 ml, ważna 3 miesiące od otwarcia. Tu ma taką pipetkę i słuchajcie, jeśli chodzi o zużycie, to zobaczcie, jest bardzo niewielkie, a to dlatego, że ja stosuję ten olejek dosłownie 2-3 razy w tygodniu na noc. Ja go tak właśnie kupiłam z takim przeznaczeniem, że będę go stosowała na noc i sprawdza się idealnie. Bardzo ładnie nawilża skórę, rano ona widać, że jest taka, wiecie, taka promienna, tak zupełnie inaczej niż jak nałożymy krem. Natomiast tam było na opakowaniu napisane, że jest to lekka formuła. Ja nie zauważyłam, żeby ten olejek miał lekką formułę. Nie wyobrażam sobie absolutnie, aby na moją twarz, abym nałożyła ten olejek rano, gdyż ja nakładając go wieczorem, ja około 2-3 godziny po nałożeniu mam jeszcze tłustą warstwę, mimo tego, że zobaczcie, ja nakładam go naprawdę bardzo mało, więc no moja cera absolutnie, ja bym nie mogła nałożyć go w dzień i na to nałożyć krem i na to jeszcze podkład. No to by się u mnie po prostu nie sprawdziło, nie zdałoby egzaminu, więc napiszcie, jak jest u Was, czy macie ten olejek i czy stosujecie go na dzień, bo jestem bardzo ciekawa. No moja cera niestety, niestety nie przyjmuje tego olejku w dzień, gdyż on po prostu się mi nie wchłania szybko, tak jak powinien, więc tylko i wyłącznie na noc, ale na noc jest rewelacyjny i kosztował chyba, jak się nie mylę, około 18 zł na promocji.
Mam też coś z kosmetyków kolorowych i to jest Rouge Edition Velvet z Bourjois. Ja mam ją teraz na ustach, tylko tu mam lampę i ona widzę, że jest troszeczkę jaśniejsza niż jest w rzeczywistości. To jest tak naprawdę taki kolor nude, który jest takim przybrudzonym różem. Tutaj jest troszeczkę zbyt jasny, tak widzę teraz w podglądzie. Natomiast sama pomadka w sobie jest po prostu tak trwała, że ja takiej pomadki jeszcze nie miałam jak żyję. Naprawdę jest, słuchajcie, mega, mega trwała. Konsystencja takiego masełka, co jest bardzo dziwne jak na pomadkę matową, bo ona zastyga i właśnie jest matem. Nie wiem, jak oni to wymyślili tam w tym Bourjois. Natomiast no, jest rewelacyjna i taki malutki minusik, że ona delikatnie przesusza te usta i to dopiero z czasem wyszło tak naprawdę, że na początku jak używałam tego nie widziałam, teraz widzę, że te usta troszeczkę takie są suche od niej, aczkolwiek no, sama w sobie jest rewelacyjna i bardzo Wam ją polecam. Jestem ciekawa właśnie, słuchajcie, jak jest z ciemniejszymi kolorami. Jak macie, to dajcie znać, bo ja mam tylko tą jedną i ta się trzyma rewelacyjnie, a jestem ciekawa, czy na przykład te takie czerwone, czy tam takie fuksjowe, bo wiem, że tam jest dużo takich kolorów, czy one, na przykład jak jecie, czy one Wam tutaj nie schodzą tak gdzieś po środku, bo tak właśnie jestem ciekawa. No nie wiem. W każdym razie ta jest rewelacyjna, kosztuje w normalnej cenie około 50 zł, dużo, tak, dlatego warto czekać na promocję i kupić sobie ją na minus, na przykład 49 w Rossmannie, wtedy się bardzo opłaca. Super. Mam też kredkę do brwi z Maybelline w kolorze Dark Brown i powiem Wam, że to jest kolejny super zakup, w zasadzie dwa, bo kupiłam dwie takie. Też mam ją w tej chwili na brwiach. Jak widzicie, brwi wyglądają bardzo naturalnie i rano makijaż brwi, jak mi zajmował 3 minuty, teraz mi zajmuje minutę. Dosłownie, słuchajcie, no pomaluję sobie, pomaluję, delikatnie rozczeszę, nałożę żel i to jest sekunda, słuchajcie, bo naprawdę ona ma tak idealny kolor, mimo tego, że moje brwi są grafitowe. Widzieliście to w filmiku o brwiach, że one nie są brązowe absolutnie. I mimo tego, że one są grafitowe, to ona idealnie do nich pasuje, idealnie się stapia i w ogóle nie widać, że mam tak naprawdę pomalowane brwi. Nie wiem, jak to się stało. Także kolejne zaskoczenie w tym miesiącu i bardzo Wam ją polecam. Wiem, że jest jeszcze jaśniejszy odcień i chyba to na tyle. Chyba są tylko dwa odcienie brązu, tak mi się coś wydaje. Ona w normalnej cenie kosztuje około 28 zł. I mam też takich ulubieńców kosmetycznych, ale są to akcesoria tak naprawdę. I to są dwa pędzle, które zamówiłam sobie na eBayu. Od razu Wam tutaj powiem, że ja Wam nie podam linków do tych pędzli, a to dlatego, że ja z tym sprzedawcą miałam troszeczkę takie przejścia, bo ja te pędzle zamówiłam, ja ich zamówiłam 7 czy 8, będzie osobny filmik o tych pędzlach. Ja je zamówiłam w sierpniu, a dostałam je w listopadzie. Miałam, słuchajcie, raz niby paczka nie doszła, wysłał mi drugi raz i to wszystko trwało i trwało i trwało strasznie długo. Ja kiedyś zamawiając pędzle, ja je miałam po 2 tygodniach, teraz się ciągnęło jak flaki z olejem, natomiast aleluja, mam.
I pokażę Wam dzisiaj, tak naprawdę bym mogła Wam pokazać wszystkie te pędzle, bo ja za nie zapłaciłam 32 zł za wszystkie pędzle i mogłabym je pokazać Wam tutaj wszystkie, bo wszystkie się świetnie sprawdzają, ale wybrałam sobie te dwa, bo te po prostu używam każdego, każdego dnia. Jak widzicie, są troszeczkę już, szczególnie ten przybrudzony. Nie wiem, co za podkład mi tak brudzi te pędzle, że niektóre są takie, że właśnie o, nie mogę potem zmyć. Natomiast zobaczcie, wyglądają tak, jeden jest taki mały, drugi jest większy. Minusem jest na pewno to, że takie kłaki tutaj wystają delikatne i no nie wiem, tak troszeczkę wypadają, ale bardzo delikatnie. Z Hakuro też mi zresztą wypadają, więc no to chyba tak te pędzle mają. Też te rączki nie są zbyt mocne. Jak sobie zalejecie wodą, to tutaj się teraz, wiecie, poluźni i trzeba sobie to skleić kropelką albo czymś, no ale czego oczekiwać od pędzla za 5 zł? Natomiast jeśli chodzi o nakładanie podkładu, o Jezu, słuchajcie, one są po prostu rewelacyjne. One są takie mięciutkie i tak przyjemne. Po prostu używam je na zmianę każdego, każdego dnia, więc ja Wam zrobię osobny filmik o tych pędzlach, które zamówiłam i zobaczycie same, jak one się sprawdzają, jak one się mają w akcji, bo pokażę Wam, jak będę nakładała podkład nimi i konturowałam. Mam jeszcze pędzel do konturowania i do oczu, także ja Wam wszystko to pokażę, więc bardzo Wam polecam te pędzle. I ostatnim ulubieńcem jest filmik. Filmik, który obejrzałam w tym miesiącu z wielką przyjemnością i mówię o nim dlatego, że dużo rzeczy mi się przypomniało wtedy, jak go oglądałam, o których zupełnie zapomniałam, a mowa tutaj o filmiku Karoliny ze stylizacji Makijaż lat 90. Ja Wam ten filmik podlinkuję na dole, ale myślę, że pewnie każda z Was już go widziała. Słuchajcie, ja w ogóle zapomniałam o tych niektórych trendach, o których dziewczyny tam na dole pisały, o tych, które Karolina pokazywała. Myślę, że to jest uzależnione od rejonu Polski, w którym mieszkamy, bo zauważyłam, że w różnych rejonach były różne trendy. Natomiast filmik jest po prostu rewelacyjny. Przypomniało mi się bardzo dużo śmiesznych rzeczy związanych właśnie z tym, jak byłam nastolatką i się malowałam i jak wtedy wyglądałam. I najśmieszniejsze było, <laughs> słuchajcie, jak ona powiedziała, że kiedyś wszyscy nosili takie, wiecie, paćkali sobie puder i te puszki nosili w tych takich opakowaniach, wkładali na ten puder w kamieniu i tak zamykali i tak nosili. I słuchajcie, ja sobie wtedy uświadomiłam, że ja tak do dzisiaj noszę. O Boże, zatrzymałam się w latach 90., jak widzicie, i dlatego właśnie spisuję sobie wszystkie informacje, wszystkie trendy, które pamiętam z tamtych czasów i mam nadzieję, że w styczniu sama nagram dla Was taki filmik, bo jest po prostu, no, rewelacyjny. Mam nadzieję, że go widziałyście, jak nie, to obejrzyjcie sobie i też się pośmiejecie. I to na tyle. Mam nadzieję, że mój filmik również Wam się podobał. Zapraszam Was do kciukowania, jeśli Wam się podobało, do subskrypcji, jeśli chcecie być na bieżąco. I to tyle. Do zobaczenia. Hej!